Chomikuj. Ostatnio na kanale pojawił się film z Wattpada w ramach Kącika Kultury. Jeśli nie oglądaliście tego filmu, to jest to miejsce dla ludzi, którzy piszą, czy to książki, czy to opowiadania, na różnym poziomie. I skoro mieliśmy do czynienia z prozą, zastanawiam się, gdzie możemy zobaczyć jakieś piękne obrazy, dokształcić się, poznać wyższą sztukę. I pewnie powiecie, idź do muzeum, wpisz najpiękniejsze obrazy, co wy głupi jesteście? Oczywiście, że zrobiłem to na chomikuj, bo <laughs> jak dobrze wiecie, tutaj jest wyszukiwarka i można zaznaczyć obrazy. I dzisiaj sobie zobaczymy, jakie obrazy możemy tutaj znaleźć. Oczywiście obrazy, tu chodzi o obrazki, kropka J P G, P N G, bla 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 bla. Ale może jeśli poszukamy gdzieś głęboko, to znajdziemy jakąś prawdziwą perełkę wartą wstawienia w ramkę. Tak, to po prostu będzie kolejny film z chomika, którego ja lubię i wy lubicie, więc wszyscy tu wygrywamy. Ale jeśli jednak jesteście tu nowi, zostawcie suba z dzwoneczkiem, like, komentarz, a także zapraszam was na mojego Instagrama, link w opisie. I zagłębmy się w obrazy na chomikuj. Zapraszam. Ale jeszcze zanim przejdziemy do sedna filmu, widzę, że tu mam pięć wiadomości. Wiadomość pozdrawiam od człowieka z rikczem. Ted Kaczyński napisał sram i nic nie widzę, po czym na awatarze ma Amogusa z wąsem austriackiego malarza. Mi tu archive, hasło przez C H. Witam, czemu hasło przez C H to nie raz, dwa, trzy albo raz, dwa, trzy, cztery, co ty tam kryjesz? Mieliśmy już konto z takim hasłem i już go nie odzyskaliśmy. W poprzednim odcinku zdradziłem wam sekret, że każdy ma dostęp do chomika. Zobaczmy, co tam się teraz dzieje. Wolę przynajmniej jedno mieć, żeby móc sprawdzać. Siema, pozdrawiam ciebie i wszystkich widzów kanału Drognan. Uśmiechnięta buźka od Antifery z dość groźnym awatarem. I Keep Yourself Safe napisał: pozdrawiam, masz fajne wideo na YouTube. Gdybyście coś malowali, to pewnie byście podpisali to jako rysunek. I właśnie sobie tą frazę wpiszemy. Rysunek. Mamy faktyczny rysunek od Ewa Krawczyk Macielak jeden, ponad milion inspiracji z szywka kropka p l. A także rysunek techniczny pięć. I to jest skan jakiejś książki, jeśli dobrze rozumiem. Tutaj mamy uhuhu, jakąś zenę wojowniczą księżniczkę. I od tego samego użytkownika oczywiście musi pojawić się koń. Odkąd nagraliśmy Star Stable, zawsze muszą pojawić się konie. Albo po prostu ja cały czas zwracam na nie uwagę. Rysunek Funny trzynaście osiemset sześćdziesiąt dwa kropka gif. Kucharz z tasakiem trzymający za rękę rysującego. I tutaj znowu taki efekt wibracji, żeby sprawiało wrażenie takiej walki. Rysunek predatora kropka J P G. Tu już jest rysunek z napracowaniem. Bardzo ładne efekty. Ale czy na pewno Jacek cztery X L jest autorem tego? Bo na tym samym chomiku jest to. <laughs> Znalezione oczywiście na joe monster kropka org. Dosyć sugestywna grafika z pastą do zębów. Jacek, co jest jeszcze na twoim chomiku? Oczywiście autko, Biblia dla dzieci, dokumenty, emotikonki, encyklopedia i słowniki, film Głupoty. Hacking hipnoza, co jest w głupotach? Śmieszne filmiki, coś do śmiechu, kawały, ero na wesoło oczywiście, zaraz obok Biblii, filmy, programy, ryby.
<laughs> Śmieszne, a niżej śmieszne albo i nie. Co jest w śmiesznym? Humor. Żywiec przy barze. Okej, okej. Ja kiedy widzę ten level dziesiąty giat.
Giat.
Humor wróżka kropka gif jest kontenderem na grafikę dzisiejszego dnia, bo jest napisane chuj wie i wiecie dobrze, co jest pod tą cenzurą. Grafika typu dysonans poznawczy. W kartonie po mleku jest wódka żytnia czterdzieści procent. Humor śmieszne szesnaście kropka gif i mamy tu chillujące bombę dziecko. Jak w dzisiejszych czasach TikTokowych, gdzie wszystko musi się ruszać, bo inaczej tracicie uwagę, tutaj powykrzywiali trochę w pewnych miejscach. Na przykład patrzcie tutaj na tą wodę. Wiecie, że ona tam się nic nie rusza, a się wygina, jakby została wciągana w czarną dziurę. Te usta też nie wiem po co tak bounsują. Brwi robią relaks, trzy wykrzykniki. Sołtys zwija asfalt kropka J P G. Joe Monster wraca w natarciu. I przepraszam cię Jacek cztery X L, niestety muszę podważyć tytuł. Na załączonym obrazku dobrze widać, że sołtys rozwija asfalt, bo jakby miał go zwijać idąc od niego. Humor śmiesz z D cztery szesnaście S M, humor typu inny język, tutaj mamy nagi kutas i szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dziewiątego życzy Gazprom. Przemiana kropka gif, czym ty jesteś? <laughs> Ale animorfsy tutaj są. Prognoza pogody. I gdy dobrze wiemy, co oznacza zajebiście, bo jest słoneczko, chujowo, bo pada. I jaja klekoczą, bo jest śnieg, co oznacza kurde? Kurde zimno czy kurde ciepło? Tutaj zaraz obok powitanie męża w domu i mamy nieocenzurowane cycole, pomimo że mam wyłączone plus osiemnaście. Okej, rozumiem cię tu Jacek cztery X N. I wracając do tego, po co tu przyszliśmy, znaleźliśmy folder rysunek. I jest tu Satyromania zero jeden i przedstawia on nawet nie sugestywny, po prostu akt. Tutaj tego typu rysunków jest od cholery i losowo jest czacha. Satyromania okazuje się serią, bo tutaj mamy więcej obrazków, których nie mogę wam pokazać, bo jak to dosyć wulgarnie powiedzieć, chuja widać. Potężna tapetę tylko dla myślicieli, żebyście przez przypadek źle nie odczytali znaczenia. Tutaj już absolutna klasyka, Jezus siłując się z diabłem, tapeta, która szłaby twardo na komputerze w klasie religijnej. I oczywiście więcej nagości tutaj z King Kongiem. Po czym ta sama osoba, wrzucająca pełno pornografii, nazwijmy rzecz po imieniu, ma folder prywatny, a w środku, jak się domyślam, zdjęcie swoich dzieci. No i kota, witam panie kocie. I na rysunkach znaleźliśmy, no faktycznie rysunki, czegoś my się mogli spodziewać. Ale jeśli chcecie znaleźć prawdziwie idące twardo obrazki, trzeba wpisać tapeta. Tapeta J P E G. Takie pozdrowienia z wakacji. Kolejny obrazek to od Dawid sześć sześć pięć osiem. Jeśli mnie pamięć nie myli, kiedyś już to widzieliśmy, ale nic sobie uciąć nie dam. Oczywiście goła baba, bo czemu by nie. Tapeta osiem kropka J P G i mamy tutaj kogoś z tęczowym rozwolnieniem. Ale żeby aż oczy wychodziły na wierzch, trzeba było tyle skittlesów nie żreć. Tutaj jest cały folder z tymi tapetami, za chwilę sobie do niego zajrzymy. Tapeta na komórkę.
Pattern kwiecisty oraz skąpo ubrana kobieta. I widzę, że jest tu cały folder tapeta na komórkę. Też go dodam do przejrzenia. Poza tym jednym wybrykiem z kolorowym rozwolnieniem widzę, że to są całkiem normalne tapety. A tapet na komórkę jest tylko osiem. Gdzieś nam zniknęła ta sugestywna pani, ale za to mamy, uwaga, Alusa B M W, kolejna bejca. Nie chcielibyście sobie odblokować telefonu, widzieć taki piękny widok? O, kocham prędkość. Możecie się zastanawiać, co jest więcej na chomiku takiej osoby, która kocha motoryzację, prędkość i piękne kobiety. Otóż tapeta na komórkę, prywatny priv. Wiadomo. Minecraft jeden siedem trzy, Metin dwa, haki boty bez wirusów, galeria, Duke Nukem Manhattan Project, dokumenty i audiobook skąpiec Molière. <laughs> Co ty masz w galerii? Nic nie masz w galerii. Myślę, że przyszedł czas na to, na co wszyscy czekali. Zajrzymy na najwyższą formę sztuki. Znajdziemy obrazy z tytułem śmieszne. Już się nauczyliśmy, że nie wszystkie rzeczy są podpisane tak, dlatego znajdziemy jakiekolwiek i przejdziemy do folderów, w których są zachowane. Mamy śmieszne, śmieszne i śmieszne full caps. Zobaczmy, co się dzieje w tych folderach. I mamy tak. <laughs> Oczywiście znalezione na Joe Monster. Jakaś przeróbka Spocka ze Star Treka.
Kurwa, spok.
Humor typu w w w kropka laba kropka w s Premium Creativity Design H D i jest gra w klasy, która się ciągnie no trochę długo.
Ruchanie.
Szczyt komedii. Crash test. No czy to takie śmieszne? No nie powiedziałbym do końca. Tutaj humor typu nawiązanie. Już tłumaczę. Kojarzycie film E T z tym takim kosmitą, co tak paluch ma i się świeci? I że tam, wiecie, stykacie się paluchami, jakkolwiek to brzmi? Tam był kosmita i relatywnie młode dziecko. Ale jest stara ręka. Na czym polega żart? Otóż, jeśli zerkniemy w prawy dolny róg, widać, że jest to reklama kleju. What the f... Znaleziono na Joe Monster. Tutaj wyjątkowa, potężna przeróbka. Powerpowane zdjęcie. To może być faktycznie on. Mamy to. Legendarne zdjęcie. Kto go nie widział, życia w internecie nie zaznał. Pan wcinając sobie mega burgera. Czy tylko ja uważam, że robienie takich ogromnych burgerów absolutnie nie ma sensu? On teraz weźmie tego gryza i będzie miał samą bułę w mordzie. Żadnego miszmaszu smakowego. Myślę, że powinniśmy się jako ludzkość zmobilizować i uznać, że jeśli burger jest duży, to nie jest wysoki, tylko jest szeroki, jak placek. Śmieszne The Beatles kropka J P G i są przerobieni na ludzików z Awatara Camerona. Beka. Obrazek typu wujek humor. Pokażecie to takiemu na weselu, to łohoho, ale beka będzie. Beer X P. Słuchajcie, piwo, piwerko, zawsze śmieszne. Wszyscy kochają. To ma jedno do drugiego, absolutnie nic, ale kogo to obchodzi.
Czy leci z nami pilot J P G? Jest to Photoshop Kaczyńskiego na Crazy Frogu. I to jeszcze ta wersja z wystającym dynksem. No, humorek kropka p l, nie byłem zaznajomiony z twoją grą. Stopy z ustami. Dobrze wiemy, że w dzisiejszych czasach taki obrazek miałby delikatnie inny target niż wtedy. Żółwik haha kropka gif. Okej, okej. GIF typu zapisz sobie na Discordzie. Oczywiście klasyki internetowe jak zjeżdżalnia dla masochistów oraz ziele kolumbijskie od Kamis. Czasami widzicie obraz i wiecie, że on został stworzony tylko po to, żeby go zinterpretować. Co my tu mamy? Pana w stroju klauna można poznać po butach, jak i po czerwonym nosie. Dokonuje aktu defekacji. Chusteczka przy oku wskazuje na to, że uroni łzy. Ale dlaczego? Co się wydarzyło, że rozpacza na toalecie? Czy w życiu poszło nie tak? Czy zastanawia się, co doprowadziło go do tej sytuacji? Dlaczego został klaunem? Czy jest to problem aktualnej chwili, czy refleksja nad całym żywotem? Albo po prostu, wiecie, klaun z Rabeka X D. Tutaj gif, którego pokazać wam niestety nie mogę. Możecie domyślać się, co tu jest. Jest nazwany mieszanie piwka kropka gif. I tutaj piersi dosyć chaotycznie wibrują, a pomiędzy nimi jest puszka Heinekena. A przecież to takie wystrząsasz, otworzysz i wszystko wystrzeli. A tu wiecie co? Jajco. Losowo przewinął się taki obrazek. No widzicie, taki cosplayer z Team Fortressa dwójki Heavy'ego, ale przez chwilę myślałem, że to Fornal. <laughs>
Witam Państwa w ten słoneczny dzień.
Sztuka typu obrazek z Angory, a może to wypiły krasnoludki? No i tutaj się chowają ucieszone. Jeśli byście chcieli, żebym kiedyś zrobił film na temat obrazków właśnie z takich gazet jak Angora czy Fakt, dajcie znać. Powiem tak, śmieszne, haha beka. W folderze śmieszne jest: narzekasz na pracę? Po co Pan Bóg stworzył kobiety? Produkcja butów w Afryce. Skoro śmieszne fotki są takie super, to dlaczego nie ma... Kolejny klasyczny obrazek, jeszcze za czasów, jak się na to mówiło, dzieci Neostrady. O Jezu, to było ponad dwadzieścia lat temu. Nie. Oraz jak przystało na chomika, w folderze obrazki, aniołki, awatary animowane, Banzai J P G, Druga wojna światowa, Jan Paweł drugi. I żeby wam odpowiedzieć na pytanie, co jest w folderze Po co Pan Bóg stworzył kobiety, są tam tego typu obrazki. No słuchajcie, cały dzień moglibyśmy tu spędzić. Dosłownie przeglądając te obrazki można przejrzeć wszystkie okresy internetu.
Czwartorzęd, trzeciorzęd, kreda, okej?
Jeśli chcielibyście więcej takich specyficznych przeglądów na jakiś konkretny temat, dajcie znać, piszcie propozycje. A w międzyczasie dziękuję za oglądanie, jeśli tu dotrwaliście. Trzymajcie się, cześć.